Dzień dobry, witam serdecznie, Wojciech Kopytek, psycholog, psychoterapeuta. Żyjemy w czasach, kiedy nasze tempo naszego życia wywiera coraz trwalsze, coraz bardziej negatywne piętno w naszym życiu. Wielu z nas doświadcza silnego, chronicznego, przewlekłego, bardzo toksycznego stresu wywołanego właśnie tempem życia. Wiele osób czynnych zawodowo nie radzi sobie ze stresem. Stres powoduje powstawanie kortyzolu, a ten bardzo negatywnie wpływa na nasze zdrowie. Dzisiaj pragnę skupić się na kwestiach płodności i problemów z zajściem w ciążę wywołanych właśnie silnym stresem. Zauważyłem, że wiele moich pacjentek, klientek, które są czynne zawodowo bądź prowadzą własne biznesy, ma problem z zajściem w ciążę. Miałem już takie przypadki, kiedy po terapii, po kilku miesiącach terapii, po kilkunastu spotkaniach, kobiety umiały zdystansować się do swojego życia, do swojego świata i podjąć decyzję o zwolnieniu tempa, dzięki czemu problemy z zajściem w ciążę mijały. Jeżeli uważacie, drogie panie, że czas coś zmienić w swoim życiu, czas zwolnić, zapraszam na darmową półgodzinną konsultację, podczas której ustalimy, co takiego będziemy robić, jak będziemy pracować, w jakim kierunku będziemy pracować. Zapraszam do kontaktu na mojej stronie www.wojciechkopytek.eu bądź na Facebooku, LinkedIn. Pozdrawiam serdecznie, cześć.